Siema, z tej strony Eleven, a to jest Life is Strange. I stwierdziłem, że nagram sobie tą serię, ponieważ byłem zaciekawiony tą grą. Wiele gier mnie omijało, takich, o których dużo było słychać, na przykład, na przykład The Wolf Among Us i tego typu przygodówki od Telltale Games załóżmy, albo od innych producentów. Dużo takich znanych, dobrze, do, dobrze recenzowanych gier mnie omijało, zazwyczaj siedziałem w tych cichych grach indie i stwierdziłem, że może jednak czas troszeczkę bardziej się w ten świat zagłębić i spojrzeć na takie gry, tym bardziej, że zainteresował mnie koncept Life is Strange. Bardzo, bardzo mi się podobają po prostu takie motywy, jakie tutaj w grze są, bo sobie pograłem chwilę. Więc mam nadzieję, że będzie to miła seria i dla mnie, i dla was. Postanowiłem sobie siąść, spędzić na to y, wolny czas, póki jeszcze jestem w domu, póki jeszcze nigdzie nie wyjechałem i nagrać naprzód trochę. To będzie bardziej film niż rozgrywka, ale you get the point. Mam nadzieję, że mimo wszystko miło spędzicie ten czas. Więc zapis pierwszy, na zapisie trzecim sobie chwilę pograłem, tak jak powiedziałem. Mm, i jedziemy, nowa gra. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Life is Strange jest grą, w której liczą się wybory gracza. Konsekwencje wszystkich twoich czynów będą miały wpływ na przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Wybieraj mądrze. Uwielbiam takie motywy. Już nie będę. Co się dzieje się? Nie wygląda to za dobrze.
Where am I? What's happening?
Nie powiem ci. Sam chciałbym wiedzieć.
I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here? Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there. I hope. Please let me make it there.
Dobrze, zatem idziemy. Jezu, ale bajzel. A prognoza pogody przewidywała samo słoneczko. Jak to możliwe? Profit? Nigdy nie ufaj prognozie pogody. Szczerze, sam jestem zainteresowany, co się tutaj dzieje, bo to, że pograłem pięć minut, nie znaczy, że to wszystko wyjaśnia, wręcz przeciwnie. What the fuck? Jakieś tornado?
Holy shit.
I know.
Whoa. That was so surreal.
Alfred Hitchcock famously called film little pieces of time. But he could be talking about photography, as he likely was.
Okay, I'm in class.
These pieces of time can frame us in our glory and our sorrow.
Everything's cool. I am okay.
From light to shadow, from color to chiaroscuro.
A to dalej nic nie wyjaśnia.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and
Headshot.
I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a dream.
white? Anybody? Bueller?
Weird.
Diane Arbus.
Dziwne, nieprawdaż?
There you go, Victoria.
Więc jesteśmy w klasie, na lekcjach i
Why Arbus?
Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
mamy teraz okazję się rozglądać. Zobaczyć kilka rzeczy, spójrzmy na to zdjęcie.
Look at this crap. How can I show this to Mister Jefferson? I can hear the class laughing at me now.
Słuchaj, nie doceniasz się, dziewczyno. Są dwie opcje, albo ty masz bardzo niską samoocenę, w sumie są trzy opcje. No to są, nie, dobra, są dwie opcje, albo ty masz niską samoocenę, albo ludzie w klasie są kutasami, albo obydwa na raz. To jest okropne.
She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit.
I haven't kept up with my journal as much as I should.
Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation.
I can't believe I still have this pencil case.
And any one of you could do that to me.
I should upgrade to the twenty-first century.
Wiem, to samo mówię o swoich spodniach.
But I like it old school.
Too obvious?
Nieśmieszne, żartowałem.
What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence?
I do love my analog camera. I should take a quick picture now.
She had a brilliant eye.
Jesteś pewna, że chcesz zrobić teraz zdjęcie?
She could have taken another approach.
W środku lekcji? W klasie?
I have to admit, I'm not a big fan of her work.
Do it! Just do it!
I prefer Robert Frank.
Shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie, a dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift.
Naprawdę głupie słowo.
Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early eighteen hundreds. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
Pięknie, Max, bo Max to jest najwyżej, naj, najwyraźniej, najwyżej, Boże. Max to jest najwyraźniej nasza główna postać, którą sterujemy. Świetnie, Max, brawo! Powinno sobie zrobić zdjęcie na środku lekcji. Nikt nie zauważy.
Okej, tak się właśnie wkopuję w problemy. Więc mamy do wyboru teraz dwie odpowiedzi. Pan pyta mnie? Wiedziałam, ale zapomniałam.
I did know, but I kind of forgot.
You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff?
Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face.
Smutałkę.
Very good, Victoria. The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the eighteen hundreds onward.
O, Wiktoria, wygląda na to, że jesteś naprawdę wredna.
The first American daguerreotype self-portrait was done by Robert Cornelius.
Yeah, I get it. Czuję się serio jak na lekcji w szkole. Co robić?
You can find out all about him in your textbook or even online.
Kiedy zrobimy już wszystko dookoła siebie? Czekać na dzwonek.
And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Okej. Tak. Tak, tak. Jasne. Czemu miałem ten... Tak, unikam kogokolwiek i w ogóle, ale w śro- na środku lekcji robię sobie selfie, żeby czasami nie było za cicho, tak?
Victoria doesn't waste a second kissing ass.
Mm, ale przetłumaczone.
The competition, everybody in class is turning in a photo, so
Of course, Victoria has to have the bestest, newest, most expensive everything. Even her school books are gift wrapped. I can't believe she made fun of me in class. What is she, fifteen years old?
Co tutaj jest?
I want to represent
Huh, this might make a cool shot.
you have just by participating, by putting yourself out there in the world.
Dobra, to zróbmy zdjęcie, jeżeli się jakoś, jakoś da, tego wcześniej nie zauważyłem.
Now, no matter who wins, this is just a bump on a bigger road. I don't want anybody to feel excluded from this process, but
Czy my będziemy fotografować wszystko? Dziennik, możemy zajrzeć w dziennik, okej. Rachel Amber Forever, więc tu możemy robić zdjęcia różnych rzeczy, o, ciekawe. Interesujące, to jest nasze całe menu główne, prawda? Nasze postacie, Max, Jefferson, Kate, Victoria. Kate jeszcze nie znamy chyba. Mamy do nich numery, więc Kate to prawdopodobnie nasza przyjaciółka. A, spoilery! <laughs> No nie wiem, no nie, dużo tutaj nie grałem, więc...
I also want everybody to know that this photographic world is not for everybody. I had my moment in the camera eye and...
Excuse me, Mister Jefferson, can I talk to you for a moment?
Nie.
Yes. Excuse you.
No, Victoria.
A.
Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Gość mnie chyba lubi. Eee, jakieś zdjęcie. Okej, rozumiem, że to jest coś, czego nie zrobiła, tak? A powinna zrobić na chwilę obecną. Ja, perfekt. Nie miałem czasu.
I didn't have any time. Way too much homework.
Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it.
Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur.
To są dobre słowa i to się tyczy nie tylko fotografii. To radzę sobie zapisać na kartce, powiesić na ścianie, wyryć, może nie wyryć, bo was rodzice ochrzanią, ale to są dobre słowa.
Man, he even has the best plasma H D T V for a class monitor. Can't wait to watch some more documentaries on this bad boy.
Bad boy.
Here's the poster for the contest. Mister Jefferson really expects me to enter. Why?
No.
I don't know if I'm ready for my fifteen minutes of infamy.
No, tak czasami bywa w szkole.
You didn't tell me how cute I look yet.
Mi się nigdy nie zdarzało.
I was about to. You always look
Welcome to the real world.
Just cute.
hot.
Then I might send you a special picture during class.
Because Max wants everybody to see how hip she is.
She plays it so sharp. I need a serious timeout in the bathroom.
Słyszycie? Obgadują mnie.
Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser.
I hate that class. It's so fucking boring.
Tak, to jest, to jest, to jest typowa szkoła, to, to potwierdzam. Niestety dziewczyny chyba w szkole mają jeszcze gorzej, ponieważ reszta dziewczyn wobec innych jest jeszcze bardziej wredna. Wiecie, zazwyczaj w szkole to jest tak, że dziewczyny jak się kłócą, kłócą się na, na kilka lat. Jedna kłótnia i potem przez kilka lat wyjdź, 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 nie chcę się z tobą widzieć. Chłopcy się pokłócą, to są dwie możliwości. Albo się nie odzywają przez jeden dzień, następnego dnia wszystko jest okej, albo dadzą sobie po mordzie i wszystko jest okej. Natomiast my tutaj jesteśmy dziewczyną, więc mamy przerypane. Epizod pierwszy, poczwarka. Even. Alyssa. Wszyscy mają tutaj imiona, wszyscy... To jest tak wszystko zarąbiście zrobione. Widać całkowicie, yy, że tak powiem, że ta cała szkoła tętni życiem. Nie wiem, czy chcę z nimi rozmawiać.
You can never have enough ghosts and skeletons in the hall.
Co to Halloween ma być? Że ten szkielet tak tutaj wisi? Jest kolejny. Chyba Halloween, bo widzę jeszcze dynię. A, tak, jest Halloween. Plakat z zaginioną.
I wonder what actually happened to her.
Arcadia Bay. O. Interesujące. Dobrze, więc idźmy już w tą stronę, gdzie powinniśmy iść. Do toalety. Dokładnie tam, gdzie mieliśmy pójść. Wejdź. Enter the Matrix.
Empty. Good. Nobody can see my meltdown. Except for me.
Epicki, epicki motyw z muzyką w, w słuchawkach. Zajebiście zrobione. Zlew.
Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift.
Więc to jest to zdjęcie na ten, na ten
Fuck it.
konkurs. O. Może raczej było.
When a door closes, a window opens. Or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day.
Coś w tym jest. Masz go? Chyba tak. Chyba się udało zrobić zdjęcie. Przepraszam, co pan robi w damskiej łazience? Hello? Zboczeniec.
It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three.
Coś mi się najwyraźniej stało.
You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss.
O, czyżby ktoś tutaj twoją pozycję podburzył?
So what do you want?
I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business.
I got nothing for you.
Wrong. You got hella cash.
That's my family, not me.
Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now.
Leave them out of this bitch.
I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself.
O. Mocne słowa.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down!
Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me.
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun away from me, psycho! No!
Tego się w szkole na co dzień nie widzi. Ale pewnie mogłoby się zdarzyć. Oj!
Whoa. What the fuck?
Położyłem pad i się wystraszyłem.
How? How can that be?
Położyłem pad na biurku.
I was in the bathroom.
Zaczął wibrować.
He shot that poor girl.
Alfred Hitchcock famously called film little pieces of time.
I held up my hand, and then I was back here.
He was talking about photography, as he likely was.
O!
These pieces of time can frame us about
Wibbly wobbly timey wimey?
I already heard this lecture.
glory, about sorrow. From light to shadow. From color.
Now Kate is being hassled again.
To jest właśnie to, o czym wam mówiłem.
And if Victoria's phone rings, this is real.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
Shit! Man, I cannot believe this.
Uwielbiam motywy podróży w czasie.
Okay, if I'm crazy,
Anybody?
To jest
I might as well go all the way.
Bueller?
zajebiste.
Diane Arbus.
Can I actually reverse time?
There you go, Victoria. Why Arbus?
Do tego momentu już nie dotarłem, więc nie wiem, co tu się właściwie dzieje.
Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by
Przytrzymaj lewy trigger, aby cofa- cofać czas.
I better rewind.
Okej. To jest coś niespotykanego. Więc ten szlaczek po lewej u góry pokazuje nam, jak daleko do... Jak daleko możemy się cofnąć?
I did it.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
I actually did it. I'm a human time machine.
<laughs>
Anybody? Bueller?
Max, don't freak out.
Diane Arbus.
Not yet.
There you go, Victoria. Why Arbus?
Może to co, co teraz możemy zrobić w tym wypadku?
Because of her images of hopeless faces.
Keep it together, Max.
You feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
Well.
When I took my selfie, Jefferson asked me a question.
She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit.
If he does again, I'll know this is for real.
Okej, to zróbmy jeszcze raz selfie.
Keep that to yourself.
Zobaczmy, co się, co się stanie wtedy.
Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. Shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie, a dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift.
No dobrze, to, to już przeszedłem. Czy mogę to pominąć?
I know I'm not dreaming this.
Of course, as you all know, the photo
Nie.
It's real.
portrait has been popular since the early eighteen hundreds.
I can tell.
Your generation was not the first to use images for
So I can go back in time.
Ale jak?
selfie expressions.
What if that girl isn't dead yet?
Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect
Can I save her?
Du, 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 du.
of art and
I
Lecimy na
photography for as
need to go to the bathroom
ratunek.
long as it's been around.
quickly and check it out.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can...
Okej, let's do it. Możemy pominąć. Right button, okej. Pomińmy. Możemy pominąć chyba tylko konwersacje, które już odbyliśmy, nie te przyszłe, więc źle się czuję, muszę iść do ubikacji. Eee, blablabla.
I'm sorry, but I really have to use the bathroom.
Nice try, Max. But you're not going to get away that easy. We can talk more after class. Is there
Ale po...
Oh, shit.
anybody here who knows their stuff?
Jefferson wants to keep me after class.
Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotype,
And I need time to save that girl.
No właśnie, nie zdążymy.
a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror.
Dobra, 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 dobra.
Now you're totally stuck in the retro zone.
Bo...
Sad face.
Very good, Victoria.
What if I rewind again and give him the right answer?
The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the eighteen hundreds onward.
Ta ikona oznacza, że dowiedziałeś się czegoś, co możesz wykorzystać, cofając czas.
The first...
O! To cofnijmy czas jeszcze raz i zobaczmy, przycisk, przyciśnij R T, aby przyspieszyć. Czy ja mogę polecieć za daleko w czasie i mogę coś przez ten, w ten sposób spartaczyć? Nie chciałem, żeby to się zdarzyło.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
A przed chwilą to usłyszeliśmy. Nagroty...
The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around eighteen thirty.
Ta...
Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max.
Perfekt.
The Daguerrean process made portraiture hugely popular, mainly because it gave the subjects clear, defined features.
O, jaka wściekła!
You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters.
Okej, co teraz? Teraz będzie dzwonek?
Max is so far way ahead of everyone.
A?
And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Cała historia się powtarza.
Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero.
W końcu gra, w której naprawdę są podróże w czasie, które właściwie wpływają na historię. I można cofnąć się w czasie i zmienić swoją odpowiedź w czasie, kiedy ją słyszymy. Świetnie, właśnie dlatego mi się ta gra spodobała.
She's a I know, Mister Jefferson.
Zaraz, zrobiłem zdjęcie tego?
I just worked so hard in the shop, and I'm sure you know what it's like
Mam już tego zdjęcie prawdopodobnie. Czy one się zachowują? Sprawdźmy, bo to może być dość ważna, istotna rzecz. Hello? Tak, mamy to zdjęcie. Okej, to są zdjęcia. Dobrze.
by your work. I just really think Everyday Heroes is an important culture.
Why is this happening? And to me? Excuse me, Mister Jefferson, can I talk to you for a moment?
Też chciałbym wiedzieć.
Yes, excuse you.
No, Victoria.
Nie, nie, nie.
Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Nie unikam, nie unikam. Yes, this.
I'm not avoiding, just...
Biding time? Waiting for the elusive right moment?
Exactly.
Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Go on now. Don't let me stop you.
Okej. Naciśnij lewy przycisk, żeby, żeby go cofnąć. A czemu chciałbym to cofnąć? Czemu chciałbym cofnąć ostatnią akcję?
I just really think Everyday Heroes is an important...
Wow.
Excuse me. Um,
Czemu miałbym to pomijać, co?
Let one of photography's future...
A, John Lennon rzekł. Dobra.
I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans.
Spróbujmy.
Max, you're on fire today. All the right answers. Good. Make sure you finish working on it by today.
Aha, bo wyciągam je z twojej głowy.
I have faith in you.
To nie jest za bardzo w porządku. Mówi, mówi, nawet nie mówi to pod kontekstem moralnym, że jest nie w porządku wobec innych osób, ale nie w porządku jest troszeczkę to, że próbujemy teraz całą naszą przyszłość zmienić na taką lepszą, podając prawidłowe, prawidłowe odpowiedzi. Wiecie, z doświadczenia wiem, że nie zawsze, nie zawsze zła decyzja ma złe konsekwencje w przyszłości. Czasem jest zupełnie na odwrót. Dobra decyzja ma złe konsekwencje później. Po prostu wyjdźmy, lećmy do tej łazienki, spróbujmy tutaj kogoś uratować.
I hope I have enough time to get to the bathroom. Please, please.
Teraz przynajmniej nie będziesz stać w miejscu.
I can't tell anybody. They'll think I'm crazy.
Tak, dokładnie, to jest głupi pomysł. Hej, hej, cofnąłem się w czasie, podniosłem rękę, be.
Okay, Max, retrace every step. I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo.
Leave them out of this bitch.
I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself.
Co możemy teraz zrobić?
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Co, zdjęcie im cyknę?
Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing
Don't
Alarm
down!
ever tell me what to do.
przeciwpożarowy.
I'm so sick of people trying to control me.
I need a hammer to break it open.
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
O!
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun away from me, psycho!
Oh.
Czy ona...
Holy shit, I can't let this happen.
No.
If I can reverse time again, I can help her.
No, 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 no.
Aha, czy muszę jeszcze raz cofnąć czas?
I wonder how I'll get around this.
Do ostatniej akcji, nie dalej.
More trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they? No way.
Don't ever touch me again, freak!
Wow! Tak...
Another shitty day.
To dziwne uczucie, kiedy macie déjà vu i nagle wiecie, co się stanie i zmieniacie to déjà vu.
That did not happen. This cannot be real.
Déjà vu, déjà vu. Déjà vu się powinno czytać.
I just saw a girl get shot and then saved her. What the fuck is going on?
Time travel, baby!
Do not freak out.
Nigdy Powrotu do przyszłości nie oglądałaś? By the way, Powrót do przyszłości też zajebisty film i gra.
Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside.
I had to use the bathroom.
O, spoko.
Girls always use that excuse.
Excuse for what?
For whatever you're up to, your face is covered in guilt.
The alarm tripped me out.
Then trip on out of here, missy, or are you hiding something?
A twoja w wąsach.
Huh?
Thank you, Mister Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm since that's your job.
Przyjemniaczek. Dobra, przejdźmy się, to jest nauczyciel, tak? Więc nie wiem, czy mam z nim pogadać, bo mogę zaświrować, czy może, muszę po prostu wyjść z klasy. Yy, może nie chcę z tobą rozmawiać. Dobra.
Principal Wells always looks so distracted. I can never...
You look a little stressed out. Are you okay?
I'm... I'm just a little worried about my future.
You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max.
A no nie wiem.
Or have you done something wrong? Is that it?
Ja nie. Właśnie o to chodzi, że ja nie.
Well, Max, talk to me.
Właśnie odbyłam podróż w czasie, podnosząc moją rękę i po, po, zapobiegłam śmierci w łazience. Tak.
Co mogę zrobić? No raczej... Ech. Powiedzieć prawdę zazwyczaj jest lepiej. E, ale ukrywać prawdę też czasami trzeba. Well, to jest nauczyciel. Nie.
I just got sick in class. Um, female trouble.
Except you're wandering around like a zombie. And do you think that's the first time a student has used that line on me?
It's the truth.
Nie.
I felt dizzy in Mister Jefferson's class.
Just tell me what you're hiding. You can trust me.
Aparat w torbie.
There's nothing to hide. I got sick. It happens, you know.
There's that teen toot again.
A?
You know, I've, I've heard enough. Don't think I don't know what goes on around here. You've only been here for three weeks and you're already causing conflict.
Ja, jasne.
I don't think your parents will approve when they find out. Now get outside with class. Please.
Dobrze, wychodzę. Mogę po prostu chyba od razu wyjść. Ta ikonka...
No, he does not buy that at all.
A?
I may have just flushed my scholarship down the toilet.
Ta ikona oznacza, że twoje zachowanie będzie miało dalsze konsekwencje.
Yes, I could rewind and actually tell him the truth.
Po opuszczeniu tego miejsca nie będziesz mógł zmienić swoich wyborów. Wiecie co, może cofnijmy czas i po prostu z nim nie rozmawiajmy w ogóle? To jest decyzja, którą wolę podjąć. Po prostu wyjdziemy stąd i tyle. Let's just get out. Ani słowa.
Hold on, Max. Come back here.
Oh fucking hell. Cześć. Dzień, dzień dobry.
You look a little stressed out.
Ukryj prawdę jeszcze raz, dobra, więc nie mogę tego zrobić.
Just got sick.
Niechaj będzie to. Nie, nie wolę nie donosić, bo mogę się wkopać w jeszcze większe problemy. Także widzicie, to jest gra, która ma naprawdę wiele decyzji do podjęcia. Gra, która ma masę możliwości. Nie wiem, ile tu jest zakończeń, ile możliwych dróg. Ale wygląda na to, że jest ich wiele, bo gra jest głównie na tym skupiona. Na różnych alternatywnych wersjach wydarzeń. Chyba jeszcze takiej gry nie było, która by taki mindfuck serwowała pod względem podróży w czasie, które serio, serio by działały na dalszą część rozgrywki.
Rachel Amber. She looks so hopeful and pretty. I wonder what happened to her.
Okej. Właściwie coś się komuś stało. Dobra, więc zakończę odcinek w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Na razie!